Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Wierzę, że czas tutaj spędzony nie będzie czasem zmarnowany. Oto zadba osoba czynnie związana z gastronomią od ponad 6 lat, laureat wielu konkursów w Polsce oraz za granicą, Adam Białczyk. Wielkie brawa na odwagę dla kolegi, chodź.
Okej, więc tak na początku, Michale. Bierzemy sobie szklaneczkę. Oczywiście lód do środka. Bardzo ważne jest to, żebyśmy właśnie schłodzili sobie szkło. Nieważne, czy jest to long, czy jest to kieliszek koktajlowy. Wkładamy rękę jak najniżej. Ok, i teraz mieszamy lód w kółko. Na początek 40 soku jabłka. Teraz chwila prawdy, słuchajcie. Nie, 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 to sobie tutaj stoi. Nie ma tak łatwo. No, okej, no i tak porządnie się wieje. Brawa dla kolegi, ale mocno, mocno, mocno. Bardzo. Mieszamy. Do środka. Oczywiście rureczka. Oczywiście brawa dla kolegi.
Obsługiwanie za barem. A teraz zaprezentujemy wam styl. Stawaj za barem. Doświadczenie jest, tak? Żadne. No dobra, nic nie szkodzi. Dobrze. Teraz obróć. Raz się zdarzyło, że poszedł taki lód, że ło. Nawet dobrze, okej. Świetnie, no rewelacja. Nie było źle. Dobrze. No rewelacja. Ale widzę, że aż nogi drżą. Będzie okej, proszę bardzo. I oczywiście dla ciebie zestaw jak najbardziej się należy. Dzięki bardzo. Wielkie brawa dla kolegi. Dobra, w takim razie, to co, jesteście gotowi na nasz pokaz? Świetnie. Udowodnimy, że grawitacja nie istnieje. Mam nadzieję, że dzisiaj nam to wyjdzie. Jeżeli nie, to po prostu świetnie się z nami bawcie. Mamy przygotowane drinki, które na pewno do Was trafią. Drinki są bezalkoholowe, to również powinniście wiedzieć.
Świetnie, dziękuję bardzo. Naszego pokazu Stowarzyszenia Szkolnych. Pozwólcie, że wystąpił nasz a ja jeszcze Piotr.